Także tak wygląda moje wiejskie życie w Kambodży. No bo to jest, no tak, no wioska, można powiedzieć, wioska. Tylko nie jest taka zabita, tak wioska typowo kambodżańska, bo tu dużo turystów przyjeżdża e, z Europy, także tu troszkę inaczej jest, nie? Niż w takiej, bo, bo w tych takich e, naprawdę takich daleko, w tych takich dżunglach, tam gdzie mieszkają, są jakieś osady albo coś, to tam, tam są zupełnie inne warunki, nie? Ja też mam tutaj oczywiście kurki. Kurki są tutaj. One już chyba, do, no już chyba czas na, na spa, już do spania się szykują, no. No bo już tak, tak się ściemnia, to one ten. No. No już wszystkie widzę są w kurniku. Tutaj te dwie, co mają tego kurczaczka, a reszta już tam w kurniku jest. No już teraz po południu, teraz jest tak gdzieś chyba piąta godzina, już troszeczkę się ochłodziło. Pokażę, jaka temperatura jest. trzydzieści, trzydzieści dwa stopnie. Idę zobaczyć, co tam w hoteliku się dzieje, bo tam Nadia coś, coś robi. Idę zobaczę. No jak fajnie. Bo dzisiaj widziałem na tym, pomimo że był w cieniu ten termometr, to na termometrze pokazywało czterdzieści stopni. Także no nie da rady dzisiaj było, nie da rady dzisiaj było w ogóle gdzieś wyjść. Się chowałem do takiego jakiegoś chłodnego miejsca. Teraz, teraz akurat się schłodziło i teraz pokażę ten, pokażę, co w hoteliku się dzieje. Tu jest tak, o, grzmi, grzmi, chyba będzie padało. Idę tam zobaczę do Nadii.
Nadia. No, gdzieś poszło. Tu pokażę, jak tutaj jest pięknie teraz. Ptaszyny śpiewają. Tu już, tu tak szybko te rośliny rosną, że tu, e, tu było wszystko odsłonięte. Także było widać samą tą tylko barierkę, a, a już tak to zarosło. To chwila, moment. No i ja tak, ja tak za bardzo, kurde, nie lubię tak za bardzo usuwać tych, jakieś, jak jakieś drzewko urośnie albo jakieś, jakieś takie fajne krzawy, to mi się to pod-, bardzo podoba, nie? Tak już jak już do przesady jest, jak już jest do przesady, to ten, to troszkę podcinam, nie? O, tutaj, tutaj jaka fajna roślina jest. To jest taka roślina, której w ogóle, ja jej w ogóle nie podlewam, a ona tak pięknie tutaj rośnie. Palmy, te palmy się tak fajnie tutaj wygięły na ten, nad wodę. Tutaj widzę kajakarze. O, hello! <laughs> Akurat się załapałem. <laughs> Nadia, what, what you doing? You check everything is okay, tak? Nadia tam poprawiała troszkę po sprzątaczkach w tym pokojach, bo tak troszkę nieładnie tą pościel założyli. Ja teraz, teraz pokażę tutaj ten, to magiczne miejsce. To jest tutaj. Tutaj jest bardzo fajnie wieczorkiem sobie usiąść. No nie wiem, tam przy jakimś napoju chłodnym. Super. Tutaj, no tu jest, tu jest ten drugi taras z tego, z tego domku, z tego dużego domku. O, tam Nadia coś robi, bo widzę światło jest zapalone. O, i tutaj też, tutaj też widać, jak te rośliny, jak to drzewo się za, E, wrosło aż tam na ten, aż na szczyt, na szczyt tego domku. No nie chce mi się za bardzo tego usuwać, bo one bardzo pięknie kwitną. Jest, jest, są tak niesamowicie ładne te kwiaty, takie kolorystyczne i dlatego ja tak nie, niechę-, niechętnie obcinam te. No trochę mus-, troszkę muszę tutaj poprzycinać, żeby to było tak. O, bananowiec, bananowiec też ma, to ja te suche liście, bo on co jakiś czas opadają te liście i, i so, się robią takie suche, nie? No to te liście, te liście czasami e, e, wycinam. Tu pokażę jeden ten duży domek, to jest taki familijny. To jest taki, że tu może rodzina właściwie czteroosobowa mieszkać. Tu jest taki przed domkiem do wypicia kawki. No i tu jest, i tu jest tak, i tu jest właśnie to jedno takie mniejsze łóżeczko. Miga światło. Jedno takie mniejsze łóżeczko jest i jedno jest, jedno jest takie duże. Ja zasłaniam, ja zasłaniam to tym takim baldachimem, żeby nie spadały e, takie e, okruchy do, do pościeli, bo, bo ten dach on jest zrobiony ze słomy, z takiej, znaczy z tej trawy takiej, z tych, nie z trawy, tylko ta, te palmy wodne co są, to, to jest z tego robione. To jest taki materiał budowlany, nie? No i łazieneczka. No wszystko jest.
No wszystko w tych domkach jest to, co jest potrzebne e, europejskiemu turyście, czyli wygodne łóżko, czyściutka pościel i, i normalna toaleta z, z prysznicem, z ciepłą wodą. O, i tutaj proszę, kto przyszedł. Mój, moje baby przyszło. Kikuś, przyszedłeś tutaj, tak, Kikulek? Przyszedłeś zobaczyć, co pancio robi, tak? <laughs> On tak, e, ten mój dom jest tak, e, no nie wiem, jakieś sto metrów stąd, ale on słyszy mój ten, on słyszy mój głos i przychodzi tutaj, nie? Jeszcze pokażę ten. Wczoraj była taka grupa, taka duża grupa turystów, sześć osób z Francji. Wczor- nie, dwa dni byli, przedwczoraj, wczoraj i przedwczoraj. Ja, ja ten, za bardzo nie nagrywałem ich. Za bardzo nie nagrywałem, bo nie wiedziałem, czy to wypada, czy nie. Ale w każdym bądź razie tak. W każdym bądź razie za, ja zapalę światełko może, żeby było trochę lepiej widać. W każdym bądź razie ten, byli zadow- bardzo zadowoleni, bo przyjechali na coś takiego, żeby w takim egzotycznym, bo, bo pomimo, pomimo, że w środku jest wyposażone tak jak trzeba, to jednak na zewnątrz to wygląda tak jak, no, takie normalnie słomiane, słomiane bambusowe, bambusowe domki, nie? Słomiano-bambusowe. No i tutaj akurat było, tutaj jest stół na, na sześć, może na zaraz sześć, siedem, osiem osób spokojnie może siedzieć, plus, plus tak dwa wysokie stołki przy barze można siedzieć i trzy siedzenia są przy, trzy siedzenia są e, na sofie. Także raz, dwa, trzy, tutaj osiem to jest jedenaście, dwanaście, trzynaście osób spokojnie może, e, może, może tutaj e, usiąść, pogadać, zjeść coś.
Jeszcze jakby tak, jeszcze jakby ktoś był zainteresowany, to yy, ja mogę wynająć cały hotel dla pewnej, dla grupy. Grupa może być, bo grupa może być w, w, raz, dwa, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć osób, czyli mogę, mogę organizować grupowe, czyli że cały hotel, cały hotel jest dla pewnej grupy, zamknięty i tylko i wyłącznie. I tutaj, tutaj tak, e, mogą, e, mogą wypożyczyć kajak, e, mogą sobie zamówić jedzenie, jakie sobie tylko tam życzą. E, oczywiście te azjatyckie, nie? Są też europejskie, ale to do Azji się nie przyjeżdża po to, żeby europejskie jedzenie jeść, nie? I tak o, grill do tego jest e, udostępniony, Wi-Fi jest, także e, jakby ktoś był zainteresowany e, grupowo przyjechać grupą, to ja wtedy robię sp- specjalną cenę dla tej grupy. To już jest kwestia do dogadania się. Jeśli ktoś będzie zainteresowany zorganizować taką grupę, to, to ten, to ja jestem otwarty i od, y, cenę zrobię odpowiednią. Także y, przy po-, podzieleniu tej całej sumy na, na taką grupę dziesięcioosobową to będą bardzo małe y, koszty za jedną nockę. I jeszcze jedna sprawa, bo jeśli, e, jeśli będzie chciała przyjechać jakaś grupa i, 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 i na, nie wiedzą za bardzo, jak tutaj się poruszać, to od momentu, aby tylko do, dolecieli do Phnom Penh. I od momentu Phnom Penh ja już resztą się zajmę, żeby, żeby tą grupę tutaj dos-, e, dowieźć do, do Kampot, czyli do, do mojego hoteliku. Także e, to nie, nie ma, e, nie ma zmartwienia. Jeśli już wylądujecie w Phnom Penh, to ja resztą się zajmę, także spokojnie z Phnom Penh dojedziecie tutaj do tego magicznego miejsca Village Life. No panie tutaj troszkę sprzątają po, po tym, bo tu bardzo dużo się, bardzo się dużo ten, bardzo się dużo tych liści zbiera i to codziennie, codziennie praktycznie trzeba, e, no, trzeba, e, trzeba czy, no, zamiatać, no. Tutaj Nadia, Nadia tu sprząta te listki, a tam jeszcze jedna pani, ona wyrywa takie, takie zielska, bo trochę tego zielska, bo tutaj bardzo szybko, jak deszcz spadnie, to po jednym dniu, po jednym dniu jest od groma tego zielska, no także e, No, no wyrasta, no, cały czas wyrasta, bo jak dużo deszczu, dużo deszczu pada, no i tyle, tyle tego zielska nazbierało. Po deszczu, jak deszcz popada, to jeden dzień, jeden, dwa dni i już wyrastają takie, wyrastają pełno takie, o, o takie, o, takie, takie, takie. No i to trzeba ten, i to trzeba y, usuwać, nie? A tutaj dziewczynka sobie zrobiła kolacyjkę. <laughs> Ona nie gada, ona nie gada w ogóle po angielsku, tylko gada po khmersku, ale, ale my się jakoś tam rozumiemy. <laughs> No i tak to wygląda, nie? Tak wygląda, tak z zewnątrz wygląda e, restauracyjka. No jeszcze jest tutaj tak, dojazd, dojazd jest bardzo łatwy, bo z Kampot praktycznie się jedzie cały czas prosto, tylko e, to jest około, to jest około czterech kilometrów, około czterech kilometrów od, e, od centrum miasta, czyli to, tak gdzieś no trzy kilometry jest, nie? Droga jest, no droga jest fajna, no jak deszcz nie pada, to tu jest ok, nie? A e, tą większość drogi to jest normalnie betonowana, tylko tutaj taki kawałek, jak już wjeżdża na swoje osiedle, to, to ten, to, to jest no taka, o, no taka jak widać, nie? O, tu taki drogowskaz do Village Life. No i z zewnątrz to tak wygląda. O, Nadia, widzę, z miotełką chodzi. Nadia, you okay?
Okay, good.
Good. You have a very nice dress.
Yeah.
Ma bardzo taki zbliżony dres do tych kolorów, które tutaj, tutaj są. Żółty, żółty. Tam jest Village Life, żółty. Kikuś.
Baby, baby. Baby. Mama.
Kikuś. Kikulek się krętosi tutaj, bo słyszy nasz, nasz głos. Kikulek. A, bo on tutaj wyczuł jakieś mięsko. Także generalnie są to warunki kambodżańskie, ale, ale wszystko jest to, co potrzebne. Także bardzo fajny czas można sobie tutaj spędzić. Ja jeszcze tutaj pokażę, bo jest też pralnia, nie? Jak, jak ktoś dłużej jest, jak ktoś jest troszkę dłużej, to ten, to może sobie tutaj ciuszki przeprać. Ja tutaj zrobiłem taką O, tu jest taka suszarnia i tam jest pralka. No i Nadia od razu ten weźmie. Nadia, ten basket, basket potrzebny. O, tutaj teraz, teraz właśnie tak kot, tak kot powinien wyglądać, jak chodzi po płotach. <laughs> Kikulej. <laughs> Kikuś. No czyli prawidłowo, tak po wiejsku. Tak właśnie powinna wioska wyglądać. Cho, kot chodzi po płocie. O. <laughs> Nadia powiesiła szmatkę, a on już tą szmatką się zajął. Taka dobra szmaciura, tak, Kikuś. <laughs> Nadia wyprowadzi, coś tu mi chciała pokazać. Nie wiem, co ona tutaj chce. Coś mi chce pokazać, ale...
បត់នេះថ្មីអត់ស្អាត
No a.
នេះ
A, okej. Czyli pokazuje mi... Okej, okej, I know. Aha, bo ona mi pokazuje, żeby ten, żeby poprawić ten koc, bo jest nie, nie, nieładnie ten pościelony. No i tak to wygląda. Idę teraz zobaczyć u siebie. Jak tam? Kot, oczy, oczywiście kotek jak, jak mnie usłyszy, to... No tutaj mam koleżankę. Po, pokaż zęby. I, i pokaż zęby, zęby, zęby. I. <laughs>
Hello, bye bye.
Szczerbata koleżanka kambodżańska moja. Idę zobaczyć, co tutaj. A, tutaj ten. Takiego grilla ostatnio ładnego zrobiłem. Tu kupiłem, kupiłem takiego z takiej z, nie, z nierdzewki i tu zro, i zrobiłem taką, no bo on był krótki, to zrobiłem taką, taki stolik, takie podwyższenie do tego. No i oczywiście bujawka dla, dla Nadii. No, i tak dalej, i tak dalej. Przemówiłem o tym, o wypożyczeniu kajaków. Pokażę, gdzie tu, w którym miejscu jest, są te kajaczki, gdzie można wypożyczyć. Czy to jest taki mój tam sąsiadujący, taki razem współpracujemy, taki hoteli. Pokażę tutaj, gdzie jest ten. Koleżanka mnie nie opuszcza ani na krok.
Tutaj jest, tutaj są, widzę, goście. Także o, tutaj jest to, tu jest właśnie to miejsce, gdzie się wypływa kajaczkiem. Są dwa, to są dwa kajaczki, bo widocznie ten ktoś, hello, e, ktoś popłynął. No i tu jest właśnie to, to zejście do, do kajakowania. I tutaj ja powiem trochę o tej rzece, bo to nie jest właściwie rzeka. To nie jest właściwie rzeka, tylko to jest takie, hmm, to jest taki, kurczę, no trudno mi to powiedzieć, takie rozlewisko, bo ta woda płynie raz w jedną stronę, raz w drugą, e, bo przypływy od morza są, bo tu jest bardzo blisko morze i są przypływy od morza i ta woda czas raz, raz jest, raz płynie w jedną stronę, raz jak jest odpływ, to płynie w drugą stronę.
ไม่เห็นลูกหัว หลัง Oh my God,
Ze skuterem też nie ma problemu, w każdej chwili można skuter pożyczyć. O, tutaj ta pani, ona, ona wypożycza skutery. <laughs>
Bye.
Także wszystko jest to, to, to co potrzebne, nie? Skuter, skuterkiem jest pięć minut, może pięć minut do miasta. Jeszcze pokażę tą drogę do mnie. No, teraz taki fajny ten. Widzę tam fajny zachód słońca. Koleżanka, widzę, mnie nie opuszcza ani na krok. Bo tu jest ten jeden nowy, tu jest ten jeden nowy domek, który postawili niedawno. Łazienkę do, do niego dobudowali. Ja robiłem filmik, jak oni właśnie jak oni stawiali ten domek. Nie wiem, tam za bardzo nie będę, za bardzo chyba nie będę podchodził, bo może tam teraz ktoś mieszka. Ale teraz on tak wygląda. Ślicznie. No, bardzo ładnie. Tu zrobili taką fajną tą. Ślicznie wygląda. No i o, o, to był sam taki drewniany domek, a oni do tego dobudowali, tutaj jest dobudowana ten, łazieneczka.
นี่ บัก ข้าว ไม่สองหัน
Także też to ślicznie wygląda. Mm. Ja tu zamontowałem na Dii specjalnie taki sznureczek, bo ona, ona lubi jak, jak ten, lubi sobie tak posiedzieć tu i, i, i ja go zamontowałem ten sznureczek tutaj, ja siedzę tutaj na tym siedzeniu i tak ją o tak bujam właśnie, o tak. Ona lubi tak. No.
Good.
<laughs> Good, Nadia.
Good.
Sznureczek, ja sobie tutaj siedzę, siadam i na sznureczku hop, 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 hop. I Nadia szczęśliwa siedzi. <laughs>